Nowe darmowe przedmioty całkowicie za darmo dla każdego gracza Fortnite'a i nie, nie jest to clickbait, nie musisz mieć ani ekipy, ani żadnego karnetu, ani nic wydawać, nie musisz mieć żadnych kodów, jedyne co musisz mieć to konto na Fortnite i po obejrzeniu tego filmu będziesz wiedział, co możesz właśnie zdobyć za darmo i dlaczego jest to dla każdego i z czym jest to związane. Koniecznie obejrzyj ten materiał, żebyś nie przegapił darmowych rzeczy, bo będą one bardzo krótko dostępne, więc warto sobie je ogarnąć, będzie również bardzo dużo expa, więc naprawdę Wam się to przyda. Pamiętajcie, żeby koniecznie walnąć subika, łapeczkę w górę, jeśli Wam pomogłem, bo lecimy po siedemdziesiąt jeden k subów, także super, jakbyście pomogli. No i gorąca prośba, jeśli wpiszesz kodzik SayKamstar, to raz, że będę Ci wdzięczny, a dwa, że jeśli napiszesz mi komentarz, że wpisałeś mój kodzik dzisiaj do sklepu, albo że go używasz, to przypnę Ci serduszko. Myślę, że fajny deal, także lećcie wpisywać kodzik SayKamstar, będę Wam za to wdzięczny. Dobra, a o co dokładnie chodzi i jak to darmowe przedmioty znowu? Kamstar, czy ty fejkujesz? No właśnie nie. I jak wiecie, jakiś czas temu mówiłem Wam, że będą kolejne darmowe przedmioty. Wtedy dużo osób pisało, że to fake, że nie, że to właśnie jakiś clickbait. No jak widzicie, znowu mi się sprawdziło. A z jakiego eventu będzie dokładnie nowe darmowe przedmioty? A uwaga, uwaga, będzie to znowu Rift Tour, dokładnie tak. Jakiś czas temu mówiłem Wam właśnie w odcinkach, że raz, że będzie darmowa emotka i tak ona będzie, nie był to fake, a dwa, że po prostu pojawią się nowe wyzwania, z których będzie można zdobyć darmowe przedmioty. No i uwaga, uwaga, dzisiaj pojawia się informacja, że faktycznie nowe wyzwania będą. A kiedy one będą? A będą już dzisiaj. W tym momencie widzicie screena na ekranie, które pokazują odblokowanie nowych wyzwań. I nie, nie są to ostatnie wyzwania, więc obejrzyj ten film do końca, bo możesz przegapić naprawdę dużo rzeczy. Jak widzicie, w tym momencie macie na ekranie, że nowe wyzwania się odblokują już niedługo w Rift Tour. Jest to oczywiście w zakładce Rift Tour w grze. No i chodzi o to, że jak wiecie, skończył się już Rift Tour z Arianą, ale nie jest to koniec eventu. I o tyle jest to właśnie ciekawe, że albo czeka nas kolejny jakiś koncert, albo po prostu jest to dłuższy event, który potrwa jeszcze trochę czasu. Z tego co obecnie udało się obliczyć, to jakby nowe wyzwania pojawią się około piętnastej, szesnastej, siedemnastej w grze i będą miały nową zawartość. W tym momencie likerzy jeszcze nie doszli do tego, co będzie do wygrania, jakby co będzie do zgarnięcia. Jedynie od Shiny właśnie dowiedziałem się tego, że na pewno będzie raz duża expa, za każde właśnie te wyzwania powinien się dostawać exp, a dwa, że są również wyzwania, które nie mają żadnej nagrody. I tutaj można by pomyśleć, no słabo, bo nie ma nagród, więc po co nagram film. No i właśnie Shina stweetował, że z tego co wiadomo, po prostu nie ma tam nagród, bo nagrody nie są jeszcze odszyfrowane. Z tego po prostu wynika, że Epic Games zaszyfrowało wszystkie nagrody, no i po prostu daje jakby dopiero chwilę przed tymi wyzwaniami i dopiero dowiemy się, jakie będą to nagrody chwilę przed albo właśnie z wprowadzeniem nowych wyzwań, także pozostaje nam czekać, no ale tak jak mówię, likerzy są zgodni, że nie są to ostatnie darmowe przedmioty, także na pewno jeszcze coś dostaniemy, no i mogą to być oczywiście jakieś skiny, mogą to być tańce, motki, graffiti, ekrany wczytywania, czy na przykład kolejne lotnie, malowanie do broni, może to być wszystko i być może te nagrody będą właśnie dosyć mocne, bo jak mówię, są zakryptowane, czyli po prostu nikt nie ma do nich dostępu oprócz Epic. Leakerom nie udało się ich rozszyfrować, więc zapowiada się naprawdę ciekawie. No i teraz jak będzie można je odebrać? Będzie można odebrać w bardzo prosty sposób. Po prostu będziesz musiał zrobić wszystkie te wyzwania, no i za każde wyzwanie dostaniesz oczywiście jakąś tam nagrodę.
Jest to właśnie o tyle ciekawe, tak jak mówiłem, no że po prostu Rift Tour teoretycznie nam się już skończył, a miały wejść te nowe wyzwania. No i tutaj pojawia się informacja, że wchodzą one już teraz do gry, więc naprawdę mega, mega spoko. No i nie jest to ostatni etap. Ten etap ma wejść właśnie dzisiaj do gry, ale jest jeszcze mowa o kolejnym etapie wyzwań i o kolejnych darmowych przedmiotach. Tutaj leakerzy informują, że prawdopodobnie za siedem osiem dni będzie jeszcze kolejny etap Rift Tour, czyli będą to kolejne wyzwania, które będzie można zgarnąć. Odnośnie darmowej emotki, jeszcze tak wspomnę, dużo osób właśnie mówiło, że to fake, no i że tego się nie stanie i z tego co wiadomo było, darmowa emotka będzie po prostu Ariany oczywiście, dla każdego, kto zrobi wszystkie wyzwania, bądź po prostu zrobi wyzwanko, które będzie tam konkretnie odpowiadało za emotkę. No i tutaj mamy dwie teorie odnośnie tej emotki. Raz, że jeśli zrobimy właśnie te wszystkie na przykład tygodnie tych wyzwań, czyli ten i następny, to po prostu dostanie każdy, kto zrobił te wyzwania, darmową emotkę, albo po prostu jeśli będzie jakieś konkretne wyzwanie na emotkę, no to będziesz musiał po prostu je zrobić, także nie to działać w ten sposób, ale jedno jest pewne, że emotka faktycznie będzie, bo tak jak mówię, leakerzy sami o tym mówią. Kolejną rzeczą, którą warto wspomnieć, jest właśnie, że nie jest to prawdopodobnie ostatni event w Fortnite zwany Rift Tour. Dlaczego? Dlatego, że tutaj właśnie niektórzy leakerzy potweetowali, że prawdopodobnie może to być albo event cykliczny, albo może to być właśnie nie koniec tego eventu i że być może czeka nas jeszcze coś, dlatego że Rift Tour jest właśnie nazwany Rift Tour dwa tysiące dwadzieścia jeden, no i z tego co w plikach gry obecnie wynika, no to może to być właśnie cykliczny event, który odbywał się albo by co roku, że na przykład różni artyści by właśnie w tym czasie jakby mieli swoje koncerty, eventy, albo po prostu będzie to w jakiś inny sposób robione. Jest na pewno właśnie mega, mega ciekawe, no bo tak jak mówię, raz jest to masa darmowych przedmiotów, bo jak wiecie, ostatnio było masa tutaj rzeczy do zdobycia, między innymi lotnie, jakieś rzeczy, przedmioty, emotki, no i jeśli to byłoby to jakby cykliczne, no po prostu zawsze byśmy mieli coś do zdobycia. Tutaj czekają nas właśnie jeszcze te dwa tygodnie i od razu wspomnę o tym, że jeśli jakiegoś wyzwania nie będziesz umiał zrobić, będzie ono ciężkie, na pewno znajdziesz je u mnie na kanale, bo jak wyzwania tylko wejdą, to oczywiście dla Was je z miłą chęcią nagram, żebyście wiedzieli, jak je zrobić. Wyzwania widziałem już w tutaj w przeciekach, zapowiadają się dosyć łatwo, także myślę, że większość osób sobie z nimi poradzi, aczkolwiek będą wyzwania do zrobienia ze znajomymi, czyli na przykład zajmij jakieś tam miejsce ze znajomymi w grze, zrób jakieś tam gierki, zagraj gry ze znajomymi, no i dużo osób niestety nie ma tutaj za bardzo kolegów grających w Forta na przykład, więc jeśli masz taki problem, to w opisie znajdziesz link do mojego Discorda, gdzie jest już prawie dwa tysiące osób grających w Fortnite'a, więc jeśli nie masz z kim zrobić zadań, wbijaj na naszego Discorda, bo tam na sto procent w moment znajdziesz po prostu ludzi do gry i zrobisz sobie za darmo jakby wszystkie tutaj te przedmioty, które można zgarnąć. Nie warto jakby tej okazji przepuścić, no bo tak mówię, będą to pewnie jakieś mega fajne itemy, które będą również rzadkie, bo pewnie one się już nie pojawią. No i teraz jeszcze taka informacja, bo część osób już zadała mi pytanie, Kamstar, a na przykład ja nie mogłem być na evencie, czy mogę odebrać właśnie te stare na przykład rzeczy za event, czy na przykład właśnie Mogę to jakoś podbierać, to już się skończyło. No i tutaj niestety informacji oficjalnych nie ma, jak to wszystko wygląda, jeśli tego nie porobiłeś, jeśli nie brałeś udziału w evencie, aczkolwiek bardzo możliwe, że jeśli przegapiłeś właśnie event, no to tych nagród już nie dostaniesz. Ja zawsze mówię, jeśli nie masz jak grać na przykład Forta, jesteś na wakacjach czy coś, weź sobie ściągnij go na telefonie, na laptopie czy coś, wbij na ten event, bo kosztuje cię to dziesięć minut, a często po prostu te nagrody są warte kilkadziesiąt złotych, nawet tak jak na przykład lotnia, czy właśnie jakieś e, emotki, no więc szkoda, jakbyś to po prostu przepuścił. I też pamiętajmy, że jak wiecie, najczęściej w dziewięćdziesięciu procentach nigdy po tym już nie wracają te rzeczy z eventów, no bo są to po prostu takie unikalne rzeczy, które akurat są w danym momencie. W tym momencie polecam jak najbardziej czekać Wam na te wyzwanka, pojawią się, tak jak mówię, dzisiaj po południu, ja oczywiście będę nagrywał je, no i też bacznie wypatrujmy kolejnych darmowych rzeczy i śledźcie kanał, dlatego że właśnie doszłem do kolejnych informacji, że nie jest to ostatni evencik z darmowymi przedmiotami i teraz naprawdę robi się ciekawie, jest to już właśnie końcówka sezonu, tak naprawdę mamy miesiąc do końca sezonu, no i też pamiętajmy o tym, że Epic Games zawsze w takich momentach hypuje mocno grę, więc teraz będzie naprawdę, naprawdę ciekawie, również czeka nas kolejna aktualizacja za tydzień, więc robi się mega ciekawie, szczególnie, że dopiero skończyliśmy event. Dajcie znać, co o tym sądzicie, kto będzie odbierał te nagrody, koniecznie zróbcie zadania i jeszcze dodam, że jeśli ktoś nie wie, gdzie te zadania znaleźć, to nie, nie są one w zadaniach, tylko musicie wejść w zakładkę rift tour i tam zjechać sobie na dół pod terminami. Macie po prostu napisane, kiedy będą wyzwanka, no i, i co musicie zrobić, także koniecznie sobie sprawdźcie. Pamiętajcie, Discord, Instagram, wszystko w opisie, walnij subika, łapeczkę w górę, no i oczywiście wpisz kodzik SayKamstar, żeby być totalnym szefem. Dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że Wam się ten odcinek przydał, no i życzę miłego robienia questów, do następnego, trzymajcie się, siema.